Jezus, przytaczając prawo oko za oko, ząb za ząb, nie chce dyskutować z nami o prawie Hammurabiego, ale ma dla nas konkretną propozycję, jak rozwiązywać konflikty w relacjach. Każdy z nas chyba kojarzy jakieś kłótnie w małżeństwie, w rodzinie, we wspólnocie, w narodzie, czy też między narodami. Każdy konflikt zaczyna się tak samo. Albo o byle co, albo o rzeczy ważne. Komuś puszczają nerwy, coś źle interpretujemy, pojawiają się sprzeczne interesy. Motywów tyle, ilu ludzi. Na to, jak absurdalnie i dziwnie zachowują się inni ludzie, nie mamy zawsze wpływu. Jednak dochodzimy do takiego momentu, w którym to my musimy podjąć odpowiedzialność za nasze postępowanie. Stop! Kamil podczas meczu został zablokowany. I to niesłusznie. Może Adamowi oddać, może wyrównać rachunki. Mało tego, jeśli okaże swoją siłę, może zapobiec tego typu wydarzeniom na przyszłość. Zobaczmy efekty. Stop! Starczy. Znamy to z niejednej telewizji. Zresztą podejrzewam, że z życia również. Ale popatrzmy na konsekwencje tego działania. Stop! Takie są konsekwencje nakręcającej się spirali zła i emocji. Ale nie zawsze dochodzi do rozlewu krwi. Często na przykład w naszych rodzinach, małżeństwach rozlewa się fala złych emocji, które ranią na lata. A spróbujmy rozwiązać ten konflikt po Jezusowemu.
Stop! Można jednak zło dobrem zwyciężyć. Jak? Po pierwsze, trzeba sobie pozwolić na te negatywne emocje i wyrazić je.
Jesteś nieuczciwy.
Po drugie, niekoniecznie musimy od razu za tymi negatywnymi emocjami iść. Możemy odłożyć reakcję w czasie.
Postąpiłeś niesłusznie. Uważam, że źle postąpiłeś na meczu.
Owszem, nie oznacza to, że nasz winowajca zawsze zrozumie swój błąd i niedojrzałość. Oznacza to jednak, że my, chrześcijanie, jesteśmy wezwani także do miłości naszych nieprzyjaciół. I nie chodzi tylko o nieprzyjaciół naszej ojczyzny czy Kościoła, ale przede wszystkim o tych, którzy nas krzywdzą. Tak postępując, będziemy żyli w pokoju. Nie pozwolimy, by złe emocje, rany zawładnęły naszym sercem, naszym życiem wewnętrznym. I to jest właśnie to nadstawianie drugiego policzka, podzielenie się płaszczem. Wtedy będziemy żyli w pokoju. A czasami nasza miłość może przemienić serce tego, kto nas skrzywdził, bo tylko miłość przemienia świat. Tylko miłość przemienia świat.